Zakończenie. W tydzień później wybrałem się z Hanką na Wyspę Złoczyńców. Był piękny letni wieczór. Szliśmy wolno ścieżką przez polanę. Czy wie pani, powiedziałem, że ja jednak dość rozsądnie zabrałem się z początku do poszukiwania zbiorów dziedzica Dunina? Byłem bliski celu, ale wszystko tak się później splątało. Rozumowałem logicznie. Skoro Dunin wezwał do pomocy w ukryciu zbiorów swego gajowego Gabryszczaka, to znaczy, że zbiory schowano gdzieś w lesie. Starych bunkrów nie brałem pod uwagę, trudno było przypuszczać, aby w tym czasie, gdy znajdowali się w bunkrach żołnierze niemieccy, ktoś schował tam swoje drogocenności. I rozumowałem słusznie, albowiem dziedzic Dunin wraz z gajowym zawieźli zbiory do szopy w lesie. Do tej, w której nocowaliśmy na stryżku? Tak, w lewym rogu szopy wykopano głęboki dół i umieszczono w nim ogromną skrzynię, a w skrzyni były zbiory. Potem gajowy Gabryszczak zdradził to miejsce bandzie Barabasza, choć jak wiemy, życia swego tym nie uratował. Bandyci i tak go zabili. Faktem jest, że wszyscy członkowie bandy, a więc i Pluta, i Hertel, i Skałbana, znali dobrze ów schowek w szopie leśnej. To Skałbana był także w bandzie Barabasza? Owszem, ale na innych zasadach niż pozostali. Należał do wywiadu bandy, nie chodził na rozbój. Zamieszkiwał w swoim domku, udawał, że z bandą nie ma nic wspólnego. Zajmował się szpiegowaniem milicji, donosił o jej ruchach w terenie. Odkąd jednak wyniknęła sprawa ukrytych zbiorów, Skałbana zaczął przemyśliwać, jakby pozbyć się bandy Barabasza i wejść w posiadanie bogactwa, które wydawało mu się ogromne. Przy pomocy anonimu ułożonego z liter wyciętych z tygodnika wysłał milicji wiadomość o noclegu bandy na wyspie. Wiemy, co się potem stało. Barabasz zginął, wraz z nim zginęła większość jego ludzi. Ocalało tylko dwóch, Pluta i Hertel, ale ich także skazano na karę śmierci. Tylko że potem przyszło ułaskawienie. Zamieniono im karę na dożywotnie więzienie, a ostatecznie zwolniono ich po piętnastu latach pobytu w więzieniu. O tym jednak nikt w miasteczku nie wiedział, aż do dnia, w którym Pluta zjawił się u pani ojca. Jednego nie rozumiem, przerwała mi Hanka. Dlaczego Skałbana nie zniszczył tygodników, z których wycinał litery do swego anonimu i potem do listu wysłanego memu ojcu? Bo pani chyba zupełnie nie zna psychiki tego typu ludzi. Skałbana to człowiek, który chyba nigdy w życiu nie kupował gazet, książek, zapewne od czasów szkolnych nigdy nie czytał. Stosunek takiego człowieka do słowa drukowanego jest zupełnie inny niż pani lub mój. Jest to stosunek bardzo złożony. Ot Skałbana miał w swym mieszkaniu kilka starych przedwojennych tygodników ilustrowanych. Może wydawały mu się bardzo cenne, bo stare, bo ilustrowane. Skałbana słyszał kiedyś od kogoś, że charakter pisma może zdradzić autora, więc wyciął litery z tygodników, ale samych tygodników szkoda mu było wyrzucić. Zresztą zapewne nigdy nie przypuszczał, że ta sprawa może się wydać. Podobny stosunek miał Skałbana i do zbiorów dziedzica Dunina, które po rozbiciu bandy Barabasza stały się jego własnością.
Zapewne najpierw bał się sprzedać jakikolwiek przedmiot ze zbiorów, podejrzewając, że ktoś może wpaść na trop całej historii. Wolał poczekać, aż ludzie o wszystkim zapomną. Ale w miasteczku ciągle pamiętano o zbiorach dziedzica, ba, sprawa ta zaczęła obrastać legendą, która frapowała wszystkich, tak samo jak panią Pilarczykową. To właśnie bardzo utrudniało Skałbanie próbę sprzedaży zbiorów. Więc zachowywał się jak przysłowiowy pies ogrodnika, co to siedzi na sianie, sam go nie je i drugiemu nie da. Być może Skałbana ten i ów przedmiot ze zbiorów zawiózł do Torunia albo do Włocławka, żeby sprzedać. Ale pewnie źle trafiał, nie docierał do ludzi, którzy zainteresowaliby się starą bronią. To przecież są rzeczy dla znawców. Ofiarowano mu grosze, a za grosze Skałbana nie chciał się pozbywać zbiorów, o których wiedział, że są niezwykle cenne, bo za takie uważał je Dunin. I Skałbana czekał na okazję. Zjawiła się ona w miasteczku w postaci profesora antropologii. Skałbana napisał do niego list, lecz tak się niefortunnie złożyło, że list spowodował przyjazd kustosza, który nieumiejętnie zabrał się do rzeczy i spłoszył Skałbanę. Wtedy właśnie mnie powierzono tę sprawę. A jeszcze przedtem przybył do miasteczka Nikodem Pluta, wypuszczony z więzienia, uzupełniła Hanka. Tak właśnie było. Pluta zatrzymał się u pani ojca i zaczął rozglądać się po okolicy. Zajrzał do starej szopy leśnej i stwierdził, że zbiory Dunina są na miejscu. Dowiedział się także, że Skałbana w dalszym ciągu mieszka w tej okolicy. Być może Pluta jeszcze w więzieniu, gdzie miał dość czasu na przemyślenie całej sprawy, doszedł do wniosku, że zdradził ich wówczas Skałbana. Skoro bowiem, rozumował Pluta, Skałbana wiedział o noclegu bandy na wyspie, a po klęsce bandy jedyną osobą, która nie poniosła żadnego szwanku, był właśnie Skałbana, on więc jest zdrajcą. Pluta postanowił rozprawić się z rybakiem. Umówił się ze Skałbaną w drewnianej budzie na wyspie. To, że właśnie tam się umówił, ma dla mnie wielkie znaczenie. Chciał zemsty na Skałbanie dokonać w tym samym miejscu, gdzie jego, Plutę oraz całą bandę Barabasza spotkała klęska z winy Skałbany. Lecz nie przewidział, że Skałbana domyśla się jego planów. I to nie on Skałbanę, ale Skałbana jego zabił podczas spotkania na wyspie. Brrr, niech pan już nie opowiada. Zimno mi się robi, gdy znowu przypominam sobie szczegóły tej historii, rzekła Hanka. Tak, to nie było przyjemne. Rozmawiać o zbrodni właśnie tutaj, na wyspie, gdzie się rozegrały te ponure sceny i do tego wieczorem, w pobliżu zbiorowej mogiły bandy i świeżej mogiły Skałbany. Naprawdę niefortunnie wybrałem się z tym całym opowiadaniem. Zamilkłem więc. Pogrążeni w myślach minęliśmy drugą polanę. Znajdowaliśmy się o kilka kroków od drewnianej budy. Raptem w wiklinie obrastającej brzeg Wisły zaszeleściło coś i zobaczyłem Wilhelma Tella wraz z jego towarzyszami. Na nasz widok Tell wyraźnie się zakłopotał. O, zdaje się, że już rozumiem pewną bardzo brzydką sprawę, rzekła gniewnie Hanka.
O co chodzi? Zdziwiłem się. Tel się zaczerwienił. To samo stało się z Sokolim Okiem i Borówką. Jak wam nie wstyd? Z wyrzutem powiedziała Hanka. Tel podniósł do góry dwa palce. Słowo honoru, że to już nigdy się więcej nie powtórzy, przysięgał. To był tylko żart, zwykły żart. Nic nie rozumiem, stwierdziłem. Nie mieliśmy żadnych złych zamiarów, począł mi wyjaśniać Tel. Odwiedziliśmy kiedyś wyspę i raptem z tej tu budy wyszedł mężczyzna i rozkazał nam, żebyśmy się stąd wynieśli. To było wtedy, gdy mój ojciec dostał list od Skałbany, tłumaczyła ojca Hanka. Ojciec bał się, że zostanie tu popełniona nowa zbrodnia i że ci młodzi chłopcy mogą być narażeni na niebezpieczeństwo. Tym bardziej, że ojciec nie wiedział, kto zabił Plutę i wyobrażał sobie, że już sam pobyt na wyspie może okazać się groźny. Dla każdego. Skrzyczał nas i wygonił z wyspy, więc my, przez złość, wieczorem zaczailiśmy się przy krzakach i gdy on, zapalając latarnię w rzecznych bojach, przepływał obok wyspy, wołaliśmy Barabasz! Chcieliśmy go nastraszyć. To było głupie, przyznaję, mówił Tel. Ale wówczas traktowaliśmy to jako doskonały i zabawny żart. A, to już wiem, dlaczego wówczas, gdy nocowałem na wyspie, nie rozległ się tutaj okrzyk Barabasz, mruknąłem. Szliśmy przez wyspę, aby powtórzyć żart. Zobaczyliśmy pański namiot i oczywiście zrezygnowaliśmy z kawału, rzekł Borówka. A teraz? Spytałem. Spuścili głowy. Milczeli. Znaczyło to, że dziś również chcieli powtórzyć swój żart. Ojciec pani Hanki miał rację, że wypędził was z wyspy, odezwałem się. Nie myliło go przeczucie. Tutaj właśnie miało być popełnione nowe straszne przestępstwo. Skałbana umówił się z Hertlem, zamyślając zabić go na wyspie. Nie przewidział jednego, że Hertel przyjdzie na spotkanie nie sam. I wtedy sytuacja odmieniła się. Oni, to znaczy Hertel i pan Karol, zmusili go do opuszczenia wyspy. Zaprowadzili go w głąb lasu, gdzie znajdował się właz do starego bunkra. Hertel znał te miejsca bardzo dokładnie, bo przecież jako członek bandy Barabasza nieraz nocował w podziemiach bunkra koło Maliniaka. W bunkrze związali Skałbanę i zagrozili mu, że jeśli nie wyda im kryjówki ze zbiorami dziedzica Dunina, będą go tu więzić i głodzić. My uwolniliśmy Skałbanę i zepsuliśmy szyki Hertlowi i panu Karolowi. Oczywiście teraz nie trudno domyślić się, dlaczego Skałbana ukrywał przed nami, kto go związał i uwięził. Musiałby przecież jednocześnie zdradzić się, że wie, gdzie są ukryte zbiory. Ale skąd Skałbana dowiedział się o przyjeździe Hertla? I jak się z nim zdołał umówić na wyspie? Spytała Hanka.
Zapewne Pluta, zanim został zabity, powiedział Skałbanie, że jeszcze ktoś oprócz niego zostanie wkrótce wypuszczony z więzienia. Dlatego po zabójstwie Pluty Skałbana starał się opróżnić stary schowek w szopie leśnej i przeniósł zbiory Dunina do podziemi drugiego bunkra. Od tej chwili wydawało mu się, że nie potrzebuje obawiać się przyjazdu Hertla. I bardzo się mylił, bo Hertel okazał się znacznie sprytniejszy niż Skałbana przypuszczał. Oto po wyjściu z więzienia Hertel poznał niejakiego pana Karola, pracownika poczty, który poza swoim skromnym zajęciem na poczcie prawdopodobnie brał udział w przeróżnych machinacjach. Milicja bada jego przeszłość i z pewnością wykryje różne ciemne sprawy. Otóż ten pan Karol, właściciel pięknego czarnego samochodu, bo samochód należał do niego, zaopiekował się Hertlem, dowiedziawszy się, że ten zna kryjówkę z cennymi zbiorami. Obydwaj zawarli spółkę, tak to chyba można nazwać, i przyjechali samochodem tu, do tego lasu, aby zabrać zbiory. To wtedy prawdopodobnie widziałem ich samochód krążący nocą po ścieżkach leśnych. Oczywiście zbiorów w dawnej kryjówce nie odnaleźli. Hertel był wściekły i zarazem zrozpaczony. Kto to mógł zrobić i kiedy? Z początku Hertel pomyślał pewnie, że kryjówkę opróżnił Pluta, który wyszedł wcześniej z więzienia. Ale przecież znana była Hertlowi bandycka solidarność Pluty. Podczas pobytu w więzieniu kilkakrotnie spotykali się z sobą i przysięgali sobie, że po wyjściu na wolność lojalnie podzielą się zdobyczą. Jeśli więc Pluta opróżnił kryjówkę, musiał pozostawić wiadomość, dokąd się udał i gdzie nastąpi podział zdobyczy. I Hertel, a wraz z nim pan Karol, zdecydowali się pozostać w tej okolicy, aby czekać na znak od Pluty. Dla ułatwienia postanowili, że Hertel, w którym ktoś z miasteczka mógłby rozpoznać dawnego bandytę, pozostanie w Ciechocinku i będzie co wieczór przyjeżdżał w umówione miejsce na spotkanie z panem Karolem. Ten zaś zacznie udawać turystę i zamieszka w pobliżu obozu antropologów. Tak się też stało. Wkrótce dowiedział się Hertel, że z dawnej bandy Barabasza pozostał ktoś, kto uniknął kary i cały czas przebywa na wolności. Był to Skałbana. Hertel wiedział, że Skałbana, podobnie jak wszyscy inni członkowie bandy, zna kryjówkę ze zbiorami dziedzica Dunina. Domyślił się więc, że to nie Pluta, ale właśnie Skałbana opróżnił schowek w szopie leśnej. Hertel kazał panu Karolowi obserwować Skałbanę, a sam umówił się z nim na rozmowę. Skałbana jako miejsce spotkania wyznaczył Wyspę Złoczyńców i wysłał list do ojca pani Hanki z rozkazem pozostawienia otwartej budy na wyspie, gdzie zamierzał dokonać drugiego zabójstwa. Lecz jak wiemy, Hertel na spotkanie przyszedł z panem Karolem. Obydwaj uwięzili Skałbanę w podziemiu pierwszego bunkra. O drugim bunkrze Hertel nic nie wiedział, znał go tylko Skałbana, który pracował przy ich budowie. My uwolniliśmy Skałbanę z podziemia, ale wkrótce wynikła sprawa zrekonstruowanej czaszki. Pan Karol wydostał od pana Opałki jedną z fotografii odtworzonej czaszki.
Hertel rozpoznał Plutę. Teraz postanowili ostro zabrać się do Skałbany. Tymczasem nadeszła noc, harcerze ścigali kłusowników i jeden z nich nagle jakby zapadł się pod ziemię. Pan Karol, jak wiemy, także brał udział w pościgu, nie uszło jego uwagi nagłe zniknięcie kłusownika. I mnie, i oficerowi milicji, i panu Karolowi, i Hertlowi przyszło jednocześnie na myśl, że być może w miejscu, gdzie zniknął kłusownik, jest jakieś wejście do podziemnego bunkra. Tylko że pan Karol i Hertel nas uprzedzili. Hertel oczywiście lepiej niż my orientował się w tym lesie, szybciej znalazł właz do drugiego bunkra, lecz gdy zeszli do podziemia, okazało się, że drzwi do małej komórki przylegającej do głównej komory bunkra są zamknięte na zasuwę. Pojechali więc do Skałbany łódką, którą dostarczyła im Teresa. Skałbanę zastali w mieszkaniu. Zaskoczyli go swoją wizytą. Znowu go związali, a ponieważ nie chciał im oddać klucza od zamka, rozpoczęli w mieszkaniu gorączkową rewizję. Klucz wreszcie odnaleźli i natychmiast pojechali do kryjówki ze zbiorami. Tak zeznali milicji Hertel i pan Karol. Dalszy ciąg jest wam wszystkim znany. A dwaj kłusownicy siedzą w areszcie, z triumfem oświadczył Wilhelm Tell. Milicja odnalazła właściciela łódki i tak po nitce trafili do kłębka. Kłusownikami okazali się dwaj młodzi ludzie z sąsiedniej wioski za rzeką. Tak, skinąłem głową. Twierdzą, że to Skałbana namówił ich do kłusownictwa. Zresztą u Skałbany na strychu odkryto dużą ilość wyprawionych skórek zwierzęcych. To był rozbójnik, straszny rozbójnik ten Skałbana. Tak zasmakował w procederze bandyckim, że choć przestała istnieć banda Barabasza, on dalej w jakiś sposób ciągle uprawiał swoje bandyckie rzemiosło. Gdy przestał uprawiać je wśród ludzi, to zaczął w lesie wśród zwierząt. Uuuu, zahuczało na rzece. Drgnąłem przestraszony. Po rzece przepłynął biały pasażerski statek. Głęboki ryk syreny przypomniał mi chwilę, gdy ze Skałbaną płynęliśmy samem przez Wisłę. Dlaczego wówczas skoczył do rzeki? Czy sądził, że uda mu się umknąć i że zdoła dobiec do starego bunkra w lesie, a wówczas odbierze Hertlowi klucz od kryjówki ze zbiorami? A może po prostu ucieczką chciał się ratować przed karą za zamordowanie Pluty? Chodźmy, powiedziałem do Hanki i chłopców. Przypomnienie strasznej śmierci Skałbany napełniło mnie grozą. Nie chciałem przebywać dłużej na wyspie, gdzie stało się tyle złego. Pomyślałem, że może najlepiej uczynię, jeśli zwinę swój obóz i powrócę do domu. Tu wszystko przypominało mi tamte ponure historie. Nie miałem tu już zresztą nic do roboty. Zbiory dziedzica Dunina zapewne niedługo powędrują do muzeum. Chyba nikt ze zwiedzających, oglądając je, nie domyśli się okoliczności, w jakich zostały odnalezione. Przepłynęliśmy samem odnogę rzeczną. Na brzegu pożegnałem Hankę, która sprawiła mi kiedyś tyle kłopotu, a z którą teraz zaprzyjaźniłem się serdecznie. Potem rozstałem się z chłopcami. To byli naprawdę bardzo dzielni harcerze. Myślę, że niewielu jest chłopców tak dzielnych jak oni. Tylko dzięki nim schwytano kłusowników niszczących zwierzęta w lesie.
Pan miał rację, mówiąc nam, powiedział mi na pożegnanie Wilhelm Tell, że przygodę można znaleźć wszędzie, tylko trzeba mieć oczy otwarte i nie być leniwym. A bursztynową komnatę też kiedyś ktoś odnajdzie, prawda? Rzekł Sokoleoko. Tak, powiedziałem z głębokim przekonaniem. Na rozstaju dróg, gdzie stał pochylony krzyż, zobaczyłem rosnące przy drodze niebieskie małe kwiatki. Były skromne, nie pachniały, ale miały piękny kolor. Narwałem ich dość dużo i ułożyłem w bukiecik. Po przyjeździe do obozu antropologów wręczyłem bukiet zaliczce. Pan jest jednak romantyczny, zawołała rozpromieniona. Pan jest jednak naprawdę romantyczny.